Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak się nie zgubić na mapie. Na przykład mieszkacie w jakimś małym domku na wielkiej polanie, na której nie ma żadnych drzew. A tu nagle w piecyku wypaliło Wam się całe drewno, więc musicie po nie pójść. Ale nie chcecie się zgubić, więc wystarczy wcisnąć Y i wejść w punkty kontrolne. Teraz mam tutaj zaznaczoną pierwszą wioskę, w której byłem, i zaznaczę sobie teraz tą wioskę. Zaznaczę ją kolorem na przykład złotym i napiszę wioska 2. Potwierdź. Gotowe. Oj, robi się noc, muszę zrobić dzień, bo nie lubię chodzić w nocy. I mamy dzień. To teraz, jak już sobie zaznaczyłem wioskę numer 2, to pójdę do wioski numer 1. Może jakiś wieśniak sprzeda mi drewno. Nadal widać moje dwie wioski, bo już sobie je zapisałem. Jeśli nie chcecie wchodzić w Y i wchodzić w te punkty kontrolne, to możecie od razu wcisnąć przycisk B. I wtedy przenosicie się od razu do nowych waypointów. Idę wiosko, za chwilkę cię odnajdę. Nie wiedziałem, że aż tak daleko się oddaliłem. Kurczę, ile to trwa. O, no nareszcie się odnalazła moja wioska. Wioska. Odnalazłem cię, wiosko. Nareszcie. Ej, sprzedasz mi drewno? Nie, ty jesteś rybak, to nie sprzedasz mi drewno. No dobrze, więc to chyba na dzisiaj tyle. Więc jeśli ci się spodobało, to komentujcie, subskrybujcie i cześć!